Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będziemy sobie y, y, prasować nasze dwie łąki. Jadę właśnie do tego mojego kolegi, od niego pożyczyć tą prasę. I w następnym odcinku pewnie będziemy ym, owijać te bele. I widzowie, teraz wam robię takie krótsze odcinki, nie takie półgodzinne. I możecie napisać w komentarzach, czy się wam takie podobają, czy nie. Bo ja się staram robić tak, żeby było jak najlepiej. Jak będziecie słyszeć jakieś odgłosy w tle, no to przepraszam was za to. Dobra, i widzowie, zostawcie suba i łapkę w górę. No chłopie, co ty robisz? Zostawcie suba i łapkę w górę, bo na pięćdziesiąt subskrypcji wbije, ym, jak wbijemy, to zrobię live'a dwugodzinnego. I widzowie, ym, zostawcie też łapkę w górę, ale ostrzegam was, żebyście odsubskrybowali kanał Peter Farmingowiec. Myślałam, że jest uczciwym youtuberem. No ale lepiej go odsubskrybować, bo jest po prostu oszustem. Także wam polecam wam tylko mu tam nie dawać żadnych subów ani nic, bo potem może wam to wyjść na złe. Mogą wam jakieś pieniądze zejść z konta albo coś. Także lepiej go tam nie subskrybować. Wolę tylko wam, widzowie, tak powiedzieć, żebyście mieli pewność, co oglądacie i czy, czy się nic nie stanie, że to oglądacie. Dobra, jedziemy.
Także no, widzowie, chciałem wam, was tylko ostrzec. Także no. Dobra. I widzowie, ha hashtag to będzie mm, akcja albo po prostu prasowanie. Belowanie. Belowanie czy tam prasowanie, jak zwał, tak zwał. Także możecie napisać hashtag. A wam przypnę serduszko w komentarzu. I widzowie, y, tak jak mówię, jak słyszycie jakieś odgłosy w tle, to was przepraszam, bo sobie nie wyciszyłem y, odgłosów z tła. Także jak mikrofon coś zała- załapuje, to was naprawdę, widzowie, przepraszam. Dobra, jedziemy dalej. Na tym kawałku już wyszły trzy bele. Albo cztery? Nie, chyba trzy na razie. Raz, dwa, trzy. Trzy. A nie, widzowie, czekajcie. Raz, dwa, trzy. Dobra, trzy. Myślałem, że jedna bela mi wpadła do stawu, ale jednak trzy. Teraz będzie czwarta. I chyba będzie tu sześć albo pięć, pięć albo sześć, coś takiego.
Raz, dwa, trzy, cztery. Pięć będzie tutaj. Na stówę pięć. Dobra. Jak zrobimy te sianokosy, dokończymy, to sobie tutaj damy obornik na te dwie łąki. Albo, albo gnojówkę od krów. Dobra. Wjeżdżamy i robimy. Wjeżdżamy i robimy, wjeżdżamy i rozjeżdżamy. Dobra. Do tyłu. Kurde, jakaś bela nam wpadła do stawu. Czekajcie. Ja. Ech. Ech. Kurde. Stój. Dobra, trzeba będziemy jakoś traktorem wyciągnąć. Jak będziemy owijać. Bo ja sobie z nią nie poradzę sam. Także jedziemy dalej. Szybko nam idzie nawet. Chociaż, że ta prasa wolno wyrzuca belę. To szybko nam nawet idzie. O kurde. A w ogóle widzowie, ym, chciałbym kupić tą prasę, ale ona ma lekkie minusy. W sumie chyba ma tylko jeden minus, że tak wolno wyrzuca belę. No ale ja bym teraz szedł w te bele okrągłe. To bym mógł kupić od tego mojego kolegi tą prasę, nawet tak po znajomości, bo on mówił, że Że on musi sobie jakąś większą kupić. Dobra, zamykamy i jedziemy dalej. Tu jeszcze trzy przejazdy będą. Trzy. Z tym cztery. Ale ten to już się nie liczy. Dobra. To sobie wjedziemy, zajedziemy. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. A Bela tu nie pójdzie na dół? Chyba nie. Dobra, jedziemy dalej. A tak w ogóle, widzowie, to myślę, że zrobiłem dobry, dobrą decyzję, bo kupiłem sobie, może mam kredyt, ale kupiłem sobie traktora lepszego mocowo z kabiną i nie jest tak głośny jak tamta czterdziestka. Także mi się wydaje, że nawet dobrze, że y, kupiłem tego Ursusa. Mi się on strasznie podoba. Ma nawet tutaj, o widzicie, opór, co jest najważniejsze, a w trzydziestce nie mamy, bo do trzydziestki się nie da zamontować, niestety. Dobra. I pyk. Jeszcze dwa przejazdy z tym przejazdem. Dobra, do tyłu. Poczekamy sobie chwilę, aż to tam się w, y, no, owinie w tą siatkę. Można jechać dalej. I ostatni przejazd. Wjeżdżamy w ostatni przejazd. Dobra, jeszcze trochę. I trochę mu zostanie tej trawy, ale to tak za pożyczenie mu zostawię. Da tam krowom.
Dobra. Już koniec belowania. Jedziemy mu oddać tą prasę. I w następnym odcinku będzie trzeba pożyczyć od niego owijarkę i będziemy owijać te bele. Dobra. Ja już do niego dojadę. Zostawię mu tą prasę. A widzowie, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wam za uwagę. No i nara.